Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane serduszka, w kolejnym filmie. Na wstępie tego filmu chciałbym Was poprosić, że jeżeli Wam się filmik podoba, proszę o łapkę w górę, komentarz. Na każdy komentarz odpowiadam, za co Wam bardzo dziękuję. Jeżeli jesteście nowi na kanale, to witam serdecznie na moim kanale. Zachęcam do subskrypcji kanału i włączenia dzwoneczka, który umożliwia Wam otrzymywanie wszystkich związanych z moim kanałem powiadomień. I zapraszam na mój i Artura wspólny kanał na YouTubie. Będziecie mieli go podlinkowanego w komentarzu niżej. Moje serduszka, dzisiaj... O, coś wstrząsnęło. Dzisiaj przychodzę do Was z takim fajnym filmem, ponieważ znalazłem świetny odpowiednik drogiego kosmetyku. Na pewno marka Kiehl's jest Wam bardzo dobrze znana. Marka Kiehl's należy do koncernu L'Oreal i marka Kiehl's jest sprzedawana w Chinach, co jest jednoznaczne z tym, że żeby być w Chinach, trzeba wyrazić zgodę na testy na zwierzętach. I wszystkie produkty koncernów L'Oreala pod marki L'Oreala są sprzedawane w Chinach, czyli wyrażana jest zgoda na testy na zwierzętach. Dodatkowo te produkty tego koncernu nie mają ciekawego składu i jak najbardziej ja też, kiedy używałem syfu kosmetycznego wiele, wiele lat temu, to też używałem kremu Avocado Skillsa pod oczy, używałem tego olejku Midnight Recovery Concentrate, też tego używałem wiele, wiele lat temu. I na pewno, jeju, co jest? <laughs> I na pewno większość z Was, która się dowiedziała brutalnej prawdy o marki Kiehl's z mojego kanału, używała tego serum Midnight Recovery Concentrate. Ja dzisiaj przychodzę do Was może nie z zamiennikiem, ale z taką inspiracją i odpowiednikiem produktu Kiehl's Midnight Recovery Concentrate, który jest dziesięciokrotnie tańszy. Ale najpierw pokażę Wam, o które serum mi chodzi. To jest Kiehl's Midnight Recovery Concentrate. I tutaj moje serduszka, L'Oreal wymyśla takie chwyty marketingowe i takie bajki. Zacytuję, mogę, nie? Uwolnijmy molekuły piękna z Midnight Recovery Concentrate, to kultowy olejek Kiehl's do intensywnej regeneracji i pielęgnacji na noc. Uwolnij swoje zmysły i zrelaksuj swoją psychikę olśniewająco intensywną, relaksującym zapachem. Powiem tak. L'Orealowi nie wychodzi wymyślanie sloganów opisowych produktu, ale oni zamiast na produkcji kosmetyków powinni się skupić na tworzeniu bajek dla dzieci, ponieważ te bajki dla dzieci w wersji drukowanej byłyby tak spektakularne, że dziecko na drugiej stronie już by wam usnęło. Naprawdę. Także L'Oreal może niech się przebranżowi. Przynajmniej nie będzie szkodził w żadnym stopniu zwierzętom, ani ludziom. To też by był dobry deal, prawda? Prawda. Intensywnie regenerująca pielęgnacja na noc, która zmienia Twoją skórę w młodzieńczy wygląd. Błąd językowy składni zdania. No dobra, nie będę się czepiał. I jeżeli chodzi o skład, to serum kosztuje 300 zł.
W składzie mamy tak, już, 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 pokaż wszystkie składniki. Trójgliceryd kaprylowy, węglan dikaprylowy, skwalan, olej z róży kanina, olej z wiesiołka, olej jojoba, olej z nasion kolendry, zapach, witamina E, olejek lawendowy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kompozycji zapachowych, olejek z liści rozmarynu, ekstrakt z kurkumy, ale to już jest po zapachu, to nie ma żadnego znaczenia. Olej, ekstrakt jaśminowy też po zapachu nie ma znaczenia, olejek z kwiatów róży bez znaczenia, olej słonecznikowy. To jest skład produktu Kiehls Midnight Recovery Concentrate. I teraz przychodzę do Was z odpowiednikiem tego produktu, który jest dziesięciokrotnie tańszy i zdecydowanie będzie działał tak samo. A dlaczego mam prawo powiedzieć, że będzie działał tak samo? Ponieważ baza produktu jest złożona i praktycznie jeżeli chodzi o składniki aktywne, które są przed zapachem, produkt ma takie same składniki aktywne przed zapachem jak Kiehl's, ale Kiehl's ma kilka olei już po zapachu, czyli w ilości śladowej, a tutaj jest tego więcej, jeżeli chodzi o bazę aktywną. Także można nawet, śmiem nawet stwierdzić, że produkt, który dzisiaj Wam zaprezentuję, będzie lepszy od produktu z marki Kiehl's. I tym produktem jest Isana Night Beauty Serum. Serum do twarzy wygładzające, które, uwaga, obecnie w Rossmannie kosztuje 23 zł 99 groszy. Nie 300 zł. I nie wspieramy koncernu, który no, morduje zwierzęta. Nazwijmy rzeczy po imieniu. I tutaj Isanka nam mówi tak, i tutaj nie ma, że psychika nam się rozluźnia i takie ciule muje dzikie węże. Tutaj mamy prosty opis, prosty przekaz. Regeneruje skórę w ciągu nocy. Ok. Wygładza strukturę skóry. Super. Zawiera olejek lawendowy i olej z wiesiołka. Super. Receptura bez mikroplastiku, odpowiedni dla wegan. Spoko. Regeneruje skórę i wygładza jej strukturę. Chroni skórę przed utratą odpowiedniego nawilżenia. Poprawia i wyrównuje, rewitalizuje skórę. Super. Krótko i na temat, a nie jakieś molekuły piękna, które odmładzają i odprężają psychikę, że jest to bzdura. Ja mówiłem, już L'Orealowi lepiej wyjdzie drukowanie i tworzenie bajek dla dzieci na dobranoc. I jeżeli chodzi o skład esencji, którą właśnie ma Isana, skład jest następujący. Też trójgliceryd. Tutaj mamy też dikaprylowy eter, także nośnik przenikania, olej słonecznikowy, także jak najbardziej, olej z wiesiołka, olej jojoba, skwalan, olej rozmarynowy, kompozycja zapachowa, olejek lawendowy, zapach, nośnik przenikania i tylko i wyłącznie tyle. I tutaj tak samo jak w Kiehl'sie, że ekstrakt różany jest na końcu. No ale nawet to jest różnica niewielka, I produkt kosztuje dziesięciokrotnie mniej i marka nie testuje na zwierzętach. Także mamy tutaj zamiennik kosmetyku marki Kiehls dziesięciokrotnie tańszy. Ten produkt zdecydowanie będzie odpowiedni dla osób, które bardzo dużo pracują, pracują w zanieczyszczonym środowisku, przebywają w zanieczyszczonym środowisku, w zadymionych pomieszczeniach. Jeżeli skóra jest poszarzała, wymaga takiej rewitalizacji, naprawdę skóra wymaga takiej relaksacji, odpoczynku, wzmożonej regeneracji. Jeżeli potrzebujecie również odbudowy bariery lipidowej i chcecie zadziałać prewencyjnie anti-aging poprzez wzbogacenie swojej pielęgnacji. Z tego względu, że jest to olejek, może być stosowany na kilka sposobów. Możecie go po aplikacji serum nałożyć na twarz, ten olejek, i nałożyć na to krem. Wtedy stworzycie taki kokon okluzyjny. Albo możecie nałożyć serum, krem do twarzy i dopiero kilka kropli tego serum olejkowego z Isany i będzie pełna rewitalizacja skóry. Skóra będzie nawilżona, zregenerowana, bariera lipidowa będzie odbudowana, skóra zyska zdrowy, promienny koloryt, zostanie koloryt wyrównany, także jak najbardziej dziesięciokrotnie tańszy produkt o podobnym składzie, nie można powiedzieć o identycznym, ponieważ to by był kradzież patentu, to by było kradzież patentu, to by był kradzież patentu <laughs> OMG. Ale abstrahując, dziesięciokrotnie tańszy zamiennik. Cud? Cud. Także jak najbardziej. Rekomendant by Kacper. Ja się pod tym podpisuję. Jeszcze Wam powiem tak, ja to będę testował, bo dzisiaj wjeżdżam na Polskę i ja kupię sobie to serum. I ja też je przetestuję i Wam na pewno, z całą pewnością wielkim priorytetem będzie dla mnie to, aby Wam dać znać na temat tego produktu. Także jeżeli Wam się ten filmik podobał, proszę o łapkę w górę i komentarz. Buźka wielka, do następnego serduszka. Bye!